Znaczy, że mam potępić Grzegorza Brauna. No i pierwsze pytanie, co ja mam wspólnego z Grzegorzem Braunem? Wydaje mi się mniej niż Radosław Sikorski z Jarosławem Kaczyńskim, Antonim Macierewiczem i Romanem Giertychem. Oni byli w jednym rządzie, ja z nimi nigdy nie rządziłem. To raz. A dwa, no jest zupełnie oczywiste, że w tej sprawie ostatnio głośnej z Grzegorzem Braunem się nie zgadzam. Nie bez powodu nie jesteśmy w jednej partii już od dosyć dawna. Nasze drogi się rozchodziły, mieliśmy zupełnie inne wizje uprawiania polityki. Niektóre moje zachowania były dla niego nieakceptowalne, niektóre jego zachowania dla mnie były nieakceptowalne, dlatego się rozdzieliliśmy i po to się rozdzieliliśmy, żebym nie musiał się teraz tłumaczyć z Grzegorza Brauna. I oczekiwanie ode mnie, że ja będę teraz się odcinał, potępiał, krytykował kogoś, z kim politycznie już nie jestem w jednej drużynie, nie wydaje mi się właściwe.
Jeśli Konfederacja wygrałaby wybory, czy widziałby pan Grzegorza Brauna w roli ministra kultury na przykład?
Grzegorz Braun jest człowiekiem wielkiej kultury, to jest przecież reżyser, nakręcił wiele bardzo dobrych filmów, więc gdyby Grzegorz Braun chciał zostać ministrem kultury w rządzie Konfederacji, to nie miałbym absolutnie nic przeciwko.